Nie ma mnie! Nie, nie, nie wiem, co robić, boję się! Boję się! Ati, to nie miało być takie straszne! Miał być lajcik! Ati! Ja się tak bardzo boję! Jeszcze nie mogłam wejść w drzwi, więc panika jak nie wiem! Ja nie powinnam grać w horror, ja się za bardzo boję. Będziesz cicho, będzie dobrze, tak? On mnie wtedy nie znajdzie? A! Kuźwa, ale ten się drze! Nie drzyj się, idioto! La la la, nie ma...
Mama's coming!
Hide and seek. Give me a treat. Give me a treat. Give me a treat.
Zamknij się. Jezu, jak mnie denerwuje ta maskotka.
Give me a treat. You found me. Give me a treat. Give me a treat. <laughs> Brush me. Brush me. Ooh. Stinky. Brush me. Brush me.
Jezu, jak on jest nieznośny.
Brush me.
Okropny jest, okropny. Ale to jest tak straszne. Ja nie wytrzymam. To miała być taka... Hej, Grajek, to miała być taka niewinna... Aha, i go tu nie ma. Garnides, nie denerwuj mnie. Lost Bonnie. Aha, on tam został pod choinką? Niech te panele akustyczne już przyjdą, bo ja... Sąsiedzi umrą od moich wrzasków, a ja się nie potrafię zamknąć. O, o.
No.
Biegniemy, la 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 la
Give me a treat.
Zamknij
Give me a treat. Give me a treat. Give. No peeking.
Nie chcę w to grać, przysięgam. Hoj. O, patrzcie, można się schować w szafie.
It was at this moment.
No peeking.
La, la, la.
Ah! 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 Ah!
Mama will look after you.
Get Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out!
Ja nie wiem, jak to przejść. Ja nie umiem tego przejść. Ja się tak boję. Już ściszam trochę grę. Ja się tak boję. Nawet nie wiecie, jak ja się boję. Ja cała się trzęsę tutaj ze strachu. Jak ma być jasno, jak on się odzywa cały czas? Gramy aż przejdziesz? Sadyści. Kaffi wdech i wydech. Ja nie wiem, jak to przejść. To jest takie straszne. A, speedrun musisz jego potrzeby? Ale on ma na full potrzeby i się odzywa. Światło? Ale ja nie mogę tą latarką szuruburu, jak on mnie goni. Musisz latarkę zapalać, ale to jest głośne. Schowamy się. Nikt nas nie znajdzie, będzie dobrze. Musimy tylko zapalać latarkę raz na jakiś czas. Ej, patrzcie. Tu nas nie znajdą.
Hello? Give me a treat.
Cicho!
<laughs>
Gdzie jest to głupie wejście na schody?
Give me a treat.
Tu? Nie.
Give me a treat.
Zgubiłam się!
Give me a treat. Me hiding. Give me a treat.
Zamknij się!
Give me a treat.
Masz!
<laughs> Brush me.
<sighs> Nie wytrzymię, przysięgam, to jest tak straszne. Ej, dobra, musimy iść go naładować, póki on nie wrzeszczy, nie?
Me hiding.
Jedzenie spada najszybciej.
<laughs> Hide and seek.
Hide and seek, miau, miau. Mam cię. Mam cię.
<laughs> You found me.
No. Task. Nie, ja już nie chcę. Ja go najpierw uczeszę. Na dworze się ukryj.
<laughs>
I nakarmię go, co? A ty długo jeszcze ta gra trwa, bo ja już naprawdę umieram nerwowo.
No peeking.
O w srakę, o w srakę.
Hi, Mama. In the bedroom. Okay. Bye-bye.
Mama.
Ati, ja nie wiem, jak to przejść. Ati, światło mi zgasło, a miałam jeszcze światło. Ati. Ati. Ati, ja się czuję oszukana. Dlaczego z Kilisiu nic nie zrobiłam? Samo mi zgasło. No chwila, dajcie mi się uspokoić.
Hi, Mama. In the bedroom. Okay. Bye-bye.
Nie wiem, czy przejdziesz to, tak? Postaram się.
Give me a treat. Give me a treat.
Zamknij się.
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 Give me a
Shut up!
Ona mnie zabije zaraz.
Give me a treat.
Przez tego głąba.
Give me a treat.
Słuchaj, kotek.
Give me a treat.
Kotek, uspokój się.
Give me a treat.
Mama will look after you.
Nie ma mnie, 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 nie ma mnie.
Give me a treat.
Patrzcie, udało się. Bo mnie nie było, bo mnie nie było. Już cię karmię, kochany koteczku, już proszę cię.
Brush me. Brush me. Brush me.
Już cię czeskuję, proszę, futerko. Proszę, futereczko, już, już, już wyczesane. Jeszcze cię tylko naładuję i będzie wszystko dobrze.
Me hiding.
Już cię szukamy, przyjacielu, proszę bardzo. Już się bawimy z tobą. Siema, ej, tu już się chowałeś, wiesz? To nie za dobre. Hug me? Już was huguję wszystkich. Hug!
You found me.
Grab the VHS. Okej, proszę. Play the VHS and bring it to your bedroom TV. Okej. A on zaraz się będzie darł, że chce ciamki, nie? Tu się szło? Patrzcie, moja orientacja w terenie jest taka, że ja nawet jak ja przejdę to 500 razy, to ja i tak nie będę ogarniać, gdzie ja jestem. Hihi. Ciamki.
Nie słucham was. Czeszę kotka mojego słodkiego. <laughs> Hi, hi, hi. Nie słyszę żadnego telefonu. Hi, hi, hi. Play. O. Oho. Change view using cam buttons. Tattletail. Blink. Dlaczego ja to muszę oglądać? Side. Ja się boję kliknąć dalej. Family. Color. X. Mama. Dance. O, jak tańczy słodko. Siema, Quasar, siema. Friends, produkt. Storage.
Tattletail, that's me. Nom, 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 nom.
Mama's coming.
Playtime for me.
Oho. Oho. Oho.